Nie wiem, kto musi to dzisiaj usłyszeć, ale mam bardzo prostą technikę, która naprawdę pomaga, gdy czujesz smutek i przygnębienie. Mowa tutaj o E F T, czyli Emotional Freedom Technique, więc wykonaj teraz ze mną tą szybką rundkę i poczuj spokój. Powtarzaj za mną. Mimo że czuję teraz przygnębienie, kocham i akceptuję siebie całkowicie. Możesz też powiedzieć tylko akceptuję. Mimo że mam w sobie to przygnębienie, czuję się bezpieczna i pozwalam sobie to poczuć. Mimo że jest mi teraz ciężko, otwieram się na możliwość poczucia większego spokoju i ulgi. Czubek głowy to przygnębienie we mnie. Brew. Ten ciężar, który teraz czuję. Bok oka. Te smutne myśli, które się pojawiają pod okiem. To poczucie przytłoczenia pod nosem, ale pozwalam tym uczuciom być. Broda. Bo uznaję, że teraz tak się czuję. Obojczyk. I pozwalam sobie puścić choć trochę tego ciężaru. Pod ręką. Jestem bezpieczna, nawet z tym przygnębieniem. Znowu czubek głowy. Otwieram się na odrobinę spokoju. Brew. Pozwalam sobie odczuć ulgę. Bok oka. I nawet jeżeli jestem przygnębiona, mogę poczuć i zobaczyć w sobie światło. Pod okiem. Krok po kroku przywracam równowagę. Pod nosem. Oddycham spokojem i akceptacją. Broda. Wybieram wprowadzić do serca więcej lekkości i łagodności. Obojczyk. Jestem bezpieczna, jestem wspierana, jestem kochana. Pod ręką. Pozwalam, by pojawiły się we mnie nadzieja, lekkość i spokój.
Weź teraz głęboki wdech i wydech. I powiedz sobie: jestem w porządku, jestem bezpieczna, mogę poczuć się lepiej. A ja Tobie dziękuję, że dzisiaj ze mną byłaś.